Hej widzowie, z tej strony Hubert. Mm, Jestem w Minecrafcie. Jakaś dziwna, tajemnicza postać dostała się na mój serwer prywatny. Bardzo dziwne, nie pokażę wam tej wioski. Tutaj ogromna dziura. Zrobił na mnie pułapkę. Co to? Słuchaj, nie znasz mnie, jestem X D F X D Z. Masz prezent, kliknij w dźwignię. To jaki prezent? O, dziękuję. Czyli ta postać chyba jest miła. No, klikam w dźwignię. Co tam się dzieje? <gasps> Jo. Boję się tam podejść. Oh my god. I co tu robią moje itemy? Tu jest skarb! Widzowie, ale jaja. Ty... Nie. Putka regeneracji. Dobra. Trzy żelaza. Jo, tu serce oceanu. Tak. Serce mórz, sorry. Czyli tu był skarb, ale jaja. Co? Kolejny hełm? To dwa kolczaste były wytyfy. Znacznik? Dziwne, nie? Ale co to za pułapka? Dobra, nieważne, ale rozsadziło ja. On naprawdę rozsadziło. No nie mam jak wyjść. Cholera. Nienawidzę.
Pustyni. Czemu w ogóle tu jest ten? Dziwne, nie? X D C. On, on, jak on miał? X D F, X D Z. Naprawdę jakiś dziwny gościu. Fajerwery i wracamy do naszej wioski. Co to? Delfin. Myślałem.
O co, o widzowie, wiecie co? O co chodziło wam z tymi, tymi Scooby chrupkami? Ale ktoś w komentarzu ciągle pisze Scooby chrupki, zrób Scooby chrupki. I ja mówię, o co mu chodzi? Co się stało? Dobra, to nie ja. Idziemy! Idziemy! Nie. Jestem w tej wiosce. Teraz muszę sobie porządek zrobić, kurde. Brakuje mi paru części, <clears throat> ale ich nie ma.
I znowu kilof, myślałem, że mnie wysadziło. Wiem, że ja się sam zabiję, widzę krystalami. A to tak dla żartu. Ale wiecie co? Jednak moc krystali to moc krystali. No zobaczcie. Zobaczcie w to. Dobra, widzowie, ja zaraz kończę. A zaraz zobaczymy moje statystyki na kanale. czternaście, osiemnaście, czterysta pizzy za darmo, widzowie. siedemset dziewięćdziesiąt dwie pizzy. Widzowie, będziemy mieli serda. Będziemy mieli serda. Yeah. Będziemy mieli serda. Widzowie, nie ma szans, że nie. Jest! czterysta pizzy od twórców gry. Serce jest! Nowy zadymiarz będzie! No to chyba przez dwadzieścia osiem dni to uzbieram. No, da się uzbierać tyle pizzy przez dwadzieścia osiem dni, nie? Pum!
On se kupił z pizzy pewnie wirus. Charlie. Ru, Ale widzowie, mamy Serga! Mamy Serga! Mamy Serga! Teraz jak będziemy mieli Serga, będziemy mieli więcej legend. To widzowie, co tu się będzie dopiero działo na odcinkach? Serga będziemy mieli. Będzie oczywiście odcinek, jak odblokowujemy Serga. Bez odcinka na Serga? Brrr. Na razie, widzowie.